Ręce opadają. Dlaczego w samochodzie jest <laughs> bezużyteczne koło zapasowe? Słuchajcie, samochód wyszedł z fabryki na kołach dziewiętnastocalowych. Jest to samochód Fiat Freemont A W D, tak, z napędem na cztery koła, z dołączanym sprzęgłem. No co, zdarzyło się. Każdemu może się zdarzyć. Złapałem rano kapcia, jak jechałem do pracy. No i okazuje się, że koło jest siedemnastocalowe. Jeszcze jak zobaczycie, nawet to, że jest siedemnastocalowe, to pół biedy. Gdyby miało inny profil, nie byłoby najmniejszego problemu. Teraz zobaczcie, jaka jest różnica. Jak wygląda to koło, jak wygląda to. I muszę Wam powiedzieć, że sama wymiana koła nie jest skomplikowana w tym samochodzie. W bagażniku jest taki ten śmieszny lewarek. Można to zrobić dość szybko, także nawet uwaga, nie spóźniłem się do pracy. Ale problem jest zupełnie inny. Problem jest z napędem A W D. I tego tutaj producent nie przewidział. I teraz pokażę Wam takiego protipa, którego trzeba zrobić, żebyście w ogóle mogli jechać tym autem. Ja po zmianie koła ujechałem ledwie dwadzieścia metrów i myślałem, że dyfer wyskoczy mi przez tylną szybę. Słuchajcie, nie da się. Przy takiej różnicy w wielkości koła po prostu nie da się tym jechać. Jedzie się, jakby była szpera, ale to taka, e, średnio przyjazna. Także pokażę Wam taki szybki trik, na który wpadłem dosłownie rano, ale udało się to zrobić. Także oglądajcie, chodźcie. No zatem najprostszym i najszybszym sposobem trzeba dostać się do skrzynki bezpieczników. Spójrzcie. Ona jest tutaj schowana. Tak, widać tam coś w ogóle. Także generalnie prawa strona, pod schowkiem znajdują się bezpieczniki wewnątrz auta. I teraz tak, musicie znaleźć koniecznie bezpiecznik z oznaczeniem A W D. To jest ten bezpiecznik tutaj. Spójrzcie. I ten bezpiecznik koniecznie trzeba wyjąć. Oczywiście nawet wyjęcie tych szczypiec nie jest takie proste, więc fajnie jak ktoś ma w samochodzie szczypce albo jakiś śrubokręcik płaski, na pewno się przyda. Także wyjęcie samego bezpiecznika już tymi szczypcami nie ma problemu, ale dostęp do tych szczypiec, ja może nie mam jakichś mega grubych palcy, ale wiecie co, <laughs> ktoś kto wyciągał, no to na pewno wie. Także wyciągacie bezpiecznik, następnie wbijacie do fury, włączacie silnik, odpalacie tak i trzeba wyłączyć jeszcze kontrolę trakcji. I wtedy możecie jechać bezpiecznie, nie uszkodzicie ani napędu, e, i też nie będzie Wam mrugać E S P. Po jakimś czasie oczywiście zapali się kontrolka, e, ciśnienia w ogumieniu. No i w zasadzie tyle. No.
co mogę Wam przekazać. I teraz przykładowo zasuwacie sobie z zapakowanym całkowicie bagażnikiem i zdarzy się to. No kurczę, złapie się tego kapcia. I teraz patrzcie, jaki tutaj trzeba zrobić całe akrobacje, tak? Wywalacie to wszystko z tego bagażnika. No, ja tu akurat nie mam za dużo, ale trzeba się dostać tutaj do schoweczka. Pod schoweczkiem jest jeszcze klapeczka, a pod klapeczką jest dźwignia. A właściwie to taka nakrętka, do tego służy to urządzenie. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak tym trzeba sobie powachlować. Czyli zakładacie tutaj nasadkę. Ona z jednej strony jest taki e, czterokąt i trzeba to sobie tutaj założyć. Cyk. I lecimy, odkręcamy koło. Oczywiście wszystko z tego bagażnika trzeba wyjąć, no bo przecież inaczej się nie da. Teraz Wam pokażę, jak zamontować w ogóle z powrotem to wszystko. Jak już nakręcicie się tym wszystkim, mi to aż w gardle zaschło od tego wszystkiego, to ujrzycie linkę. Linka jest dość długa, także bez żadnego problemu można na niej zamontować koło, a jeszcze można i na nartach kogoś pociągnąć, także spoko. Założymy koło, zobaczymy w ogóle, co tam się zmieści. Zaraz podniosę samochód do góry i zobaczymy, czy to pełnowymiarowe koło, które musielibyśmy zdjąć, żeby założyć to niewymiarowe, czyli to siedemnastocalowe. Zobaczymy, czy ono w ogóle się zmieści w to miejsce, bo sam jestem ciekawy, bo ja je wrzuciłem na szybko do bagażnika, ale gdybym ten bagażnik miał zapakowany, bo załóżmy jadę właśnie na wakacje albo coś, to zastanawiam się, co bym z tym zrobił tak naprawdę. Czy koło na dach, czy do przyczepy. Dlatego zaraz chciałbym zobaczyć, czy ta w ogóle dziewiętnastka zmieści się w ten oryginalny otwór. Dobra, wszamaliśmy jakiegoś szybkiego kepsa. Co, <laughs> dawaj, przymierzymy to koło, zobaczymy, czy to w ogóle tam się zmieści, czy w ogóle odwrotnie. O właśnie, to trzeba tak o zrobić. Zobaczymy, czy w ogóle to się tutaj zmieści. Przełożysz to?
No dobra. Powiedzmy, że <laughs> udało się przełożyć, ale <laughs> i to by było na tyle, słuchajcie. Myślę, że, <laughs> że tego koła tutaj się po prostu kurwa nie da założyć.
Jak tutaj się zlisujemy.
Chyba że wytniemy dziurę w haku. Nie, no nie da rady, bo nawet gdyby usunąć hak, to i tak wydech jest zbyt blisko, także zawie się tutaj. O, jak ładnie. No, także można je tylko co naprawdę tutaj zawiesić, chociaż też ciężko było to przełożyć. No, to co? No to ściągamy, zakładamy z powrotem dojazdówkę i tyle. Także pamiętajcie, słuchajcie, jak jedziecie zapakowani na wakacje i macie takie koła dziewiętnastocalowe, to nie weźmiecie go ze sobą. Zostawiacie albo na ulicy, <laughs> albo na dachu. Chyba że macie jeszcze boks na dachu i zapakowane auto, to w zasadzie chyba trzeba zostawić takie koło na ulicy i, i cieszyć się i jechać dalej. Więc co, wciągamy windę do góry. Jedziemy z koksem. To zrobiłem to na patencie, żeby było trochę szybciej. Jakoś połączyłem te klucze ze sobą. To nie ma czasu się z tym bawić. O, to już coś poleciało. Wszystko na patencie. Całe to auto to jest jeden wielki patent. W sensie takim konstrukcyjnym. Nawet schowek na okulary jest taki, że okularów nie można do niego włożyć. Mi się wydaje, że to gość, który projektował ten schowek na okulary, w życiu okularów nie miał na nosie. No, elegancko, kółeczko samo wjechało. Także dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że się po podobało. Także jak coś, to lajkujcie. Trzymajcie się.